Przed nami wielkimi krokami już zbliżają się mecze fazy pucharowej Mistrzostw Świata do lat 17, a faza grupowa już za nami i naprawdę była bardzo ekscytująca. Można wyróżnić parę takich reprezentacji, które naprawdę nas zaskoczyły. Nowa Kaledonia, Fidżi, Salwador, no i jeszcze kilka pozostałych, ale na tych na pewno warto się skupić. Portugalia. Reprezentacja Portugalii na easy wychodzi z grupy, pokonując między innymi Nowa Kaledonia. Nowa Kaledonia na sam początek przegrywa właśnie 6-1 z Portugalią, a później pobijając rekord 16-0 przegrywają z Marokiem. Plus jeszcze dodatkowo dostali oni dwie czerwone kartki. Pokonali najwyższy wynik i pobili oczywiście swój rekord. Fidżi. Czwarte miejsce, 0 punktów, a Kaledonia zremisowała jeszcze z Japonią, więc chociaż jeden punkt jest. Fidżi, czwarte miejsce, 0 punktów. Bilans najgorszy na tych mistrzostwach, 0-20. 6-0 z Tunezją, a jest to ich jedno z największych osiągnięć po Igrzyskach Olimpijskich w 2016 roku. 7-0 z Belgią i 7-0 z Argentyną. Salwador, który zremisował tylko z Kolumbią po 0. 5-0 przegrywa z Koreą Północną i 7-0 z Niemcami. I tak, Korea Północna nie dość, że po raz pierwszy w historii, bo awansowała, zajęła trzecie miejsce i później jednym z najlepszych drużyn na trzecim miejscu była, więc awansowała. I po raz pierwszy w historii jakakolwiek reprezentacja mężczyzn z Korei Północnej awansuje do fazy pucharowej. Reprezentacji kobiet udało się to niejednokrotnie, nawet wygrywając Mistrzostwa Świata. A w przypadku reszty, no to warto, a nawet trzeba wspomnieć o reprezentacji Senegalu, która jest jedyną reprezentacją na tym turnieju, która póki co nie straciła żadnej bramki. Bilans bramkowy wynosi tylko 6-0, co na pewno nas również będzie zaskakiwało, że drużyny, które jednocześnie grały na tych mistrzostwach świata i będą grały i grają, grają w innych rozgrywkach. Oczywiście inna kadra, ale tak, eliminacje do Mistrzostw Europy. Przykładem jest Portugalia, która 12 zagrała sobie z Liechtensteinem w eliminacjach 10-0. Później 14, czyli dzisiaj zagra z Belgią, 15 z Walią w eliminacjach i 18 ze Słowenią w eliminacjach. W przypadku Chorwacji nie było aż tak dużego szczęścia, przegrali oni z Kazachstanem 2-1. W przypadku Niemiec i Czech to są mecze towarzyskie, ale też zagrają oni 15 z Danią mecz towarzyski, później z tego samego dnia zagrają mecz na mundialu. W przypadku Czech grali aż 4-1 z Hiszpanią.